Cześć, Pasieka Gromadzyń. 24 kwietnia i jak widać żółto się robi. Pierwszy rzepak rozpoczął kwitnienie, można powiedzieć. Całkiem sporo tych kwiatów już tu jest. Rzepaczek no nie za duży. Nie za duży. W marcu było mało deszczu i tutaj nie wygląda to tak bardzo dobrze. Może tam dalej jest trochę, tu jest wyżej, więc woda pewnie ściekała. Tam jest pewnie gdzieś po środku trochę lepiej. Słyszę, coś tu bzyczy, ale nie widzę tutaj blisko żadnej pszczoły. No ale cóż, zaczyna się. No to jest takie pierwsze, tam obok, popatrzcie, tam dalej jest rzepak, to praktycznie nic jeszcze nie kwitnie. Więc tutaj jest to jedno pole, coś jarego zasiane i tam dalej jest kawałek rzepaku i nic nie żółcieje. Więc te najszybsze dopiero ruszają. Więc trzeba tak liczyć, że no na majówkę mocno, mocno wystrzeli. Już na majówkę. Dzisiaj ma u mnie padać około 14 godziny, ma spaść 10 litrów wody, no bardzo się przyda. Bo mimo wszystko, no tak jak patrzeć na ziemię, no popękana nie jest, ale jest sucha. W środę trochę pokropiło. Teraz dzisiaj jest niedziela, też coś popada, więc fajnie, że tak co parę dni trochę popada, ale tej wiosny nie było porządnego deszczu u mnie. No były takie po 3 mm spadły, tam 10, 5, 10 to chyba nawet jeszcze nie było. Ciężko mi powiedzieć, ale tak kilka deszczów takich do około 5 mm, więc mimo wszystko jest sucho. No i zobaczymy. O, jest jakaś pszczoła. Coś tu już na rzepaczku. Widzicie. Pszczółki lubią rzepak bardzo. No, ciekawe, ciekawe jak w tym roku to się uda. Zobaczymy. Rok temu było bardzo chłodno w czasie kwitnienia rzepaku u mnie. Zaczął szybko, nawet chyba szybciej niż w tym roku, parę dni, ale później był zastój, bo no, praktycznie chłodne dnie, chłodne noce i tam tylko co jakiś czas, 2-3 godziny dziennie pszczoły mogły korzystać z takiego ciepła, żeby wylecieć z ula, więc te zbiory były takie sobie w tamtym roku, bez szału. No zobaczymy, każdy rok jest inny. No ale zaczyna się, zaczyna. Na majówkę będzie co robić.
No, pójdę. Wczoraj wrzuciłem filmik z soboty wcześniej. To widzieliście, że już tam poszerzam. Praktycznie wszystkie rodziny są na pełnym korpusie. No, zostały mi dwa rzędy, więc no, jeszcze jest trochę chłodno, bo jest dopiero gdzieś 9:30, więc jeszcze z godzinkę poczekam. Chociaż widzicie, pszczoły już latają, więc jest 10 stopni pewnie, w słoneczku więcej. Ale gdzieś za godzinkę lecę do pasieki i pozostałe dwa rzędy przejrzę, żeby dołożyć tych ramek. No i myślę, że i tak za kilka dni gdzieś środa, czwartek będę znowu kontrolował rodziny i może już do tych, co teraz idą na pełen korpus, ale są w miarę silne, no to już dostawię drugi. Ze 3, dwie ramki czerwiu przeniesiemy do góry. No zobaczymy. Mamy już 11, ale słońce zaszło i w sumie wydaje się, że jest chłodniej niż jeszcze chwilę temu. Czereśnie się bardzo ładnie rozkwitły. Wiśnie już zaczęły też kwitnąć. Jest wiśnia. No więc pszczółki mają gdzie latać, na co? Tylko żeby pogoda była. Coś tu latają. Coś tam się dzieje. No ale szkoda, że właśnie to słońce zaszło. Zobaczymy, jak się będzie pracować, czy nie będą mocno atakować. Więc mi zostały te dwa rzędy do sprawdzenia, czy jest to miejsce, dołożenie suszu, ewentualnie korpusów. Wczoraj pierwszy chyba tutaj tu dałem, no i tu już wcześniej, kilka dni wcześniej tutaj dałem pierwszą ramkę pracy, bo łączyłem tu jedną rodzinkę, gdzie mi matka strutowiała i tak jakoś przy okazji tutaj miałem tą ramkę pracy, zajrzałem do leżaka, bo tam spory ruch był pszczół, więc tak przeczuwałem, że jest silna rodzina, może jej brakować miejsca, więc wolałem dołożyć. Dobra, więc ja zaczynam, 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 bo ten deszcz idzie, już te chmury przyszły. Za 2 godziny, może 3 ma padać, więc na szybko muszę tutaj sprawdzić. Coś tam spróbuję nagrać, zobaczymy. Tamten rząd jest silny. Tak jak pierwszy, tam jedna tylko rodzina jest na dwóch korpusach, no to tutaj pewnie No nie, wszystkie to może nie, ale z tych, co tu są, to prawie wszystkie z ostatniego rzędu są silne. I nie wiem właśnie, czy nie będzie trzeba tych korpusów tam dokładać. Dobra. Dobra. Te dwa pierwsze odkłady już sprawdziłem. Ogólnie były na 10 ramkach suszu, ale przedostatnie ramki nie były zagospodarowane przez pszczoły, więc zabrałem je, tam położyłem i dałem po prostu ramki pracy do tych dwóch. Czyli tu jest jeden korpus, ostatnia ramka pracy. No i zobaczymy za kilka dni, czy trzeba będzie dokładać kolejne korpusy, nadstawki, czy nie trzeba będzie. No wszystko zależy od pogody. Coraz więcej tych kwiatów kwitnie. Jak ten rzepak ruszy, no to wiecie, w jeden dzień mogą nanieść dużo tego nakropu, nektaru i zacznie im brakować miejsca. No i jak zacznie im brakować miejsca, to mogą wpaść w nastrój rojowy, więc no mówię, raczej najpóźniej na majówkę będę dokładał nadstawki, drugie korpusy. No zobaczę, czy całe korpusy, też trochę mam tych połówek oczywiście. Zobaczymy. Wszystko zależy od rodzin, ale tak jak prawie całą pasiekę już przejrzałem, to nie ma takich bardzo słabych, przynajmniej z tej strony, zobaczymy, jeszcze mi zostało tu część. Nie ma takich słabych, żeby na rzepak nie zdążyły. Wiadomo, jedne są już gotowe na rzepak, już mogłyby sporo nakropu nosić, a inne jeszcze ten tydzień, półtorej potrzebują. Ale to siła się wyrówna. Oby tylko była pogoda, to będzie dobrze. Tu mam właśnie taką średnią rodzinkę, słabszą, więc pokażę Wam, jak to robię przy słabych, bo ostatnio pokazałem, jak dodaję korpus do tych, co już są na 10, a tutaj rodzinka nie jest na 10, tutaj jest zatworomata, więc pokażę Wam, co ja robię przy takich rodzinkach. Dobra, trochę poddymimy. Chyba zagas. Nie, coś tam dymi. Coś tam dymi. Mamy rodzinkę. Pszczółki są na każdej ramce. Jest ramek 8. Więc dołożymy do 10. Zabieramy matę. Strząchamy pszczoły.
Zobaczymy, co się dzieje na ostatniej ramce. Trochę pszczoły jest. Jest świeży nakrop, błyszczy. Czyli to jest ramka taka magazynowa. Sprawdzam, czy nie ma jajeczek, ale nie ma nigdzie. Więc dajemy ją jako ostatnią. Zobaczę na tej, czy już jest czerw. Albo jajeczka. O, pszczoły jest dużo. Tu jest pyłek i jajeczka. Tak. Pyłek i jajeczka. Druga strona to samo. Czyli tu się kończy albo zaczyna gniazdo, jak to woli. Dajemy obok ramkę z suszem i ramkę pracy. Mamy tutaj rameczkę z suszem, troszkę nawet jest zasklepionego pokarmu, ale niedużo. One sobie to spożytkują. Damy tutaj, żeby matka weszła z czerwieniem. Mógłbym dać węzę, ale mam jeszcze troszkę ramek z suszem, no to damy susz. Tu mam ramkę pracy. O, tutaj beleczka mi gdzieś spadła, bo większość tych ramek pracy, jak zauważyliście, jest grodzona na pół, ale to nic nie szkodzi, one też wybudują na takiej. Nie ma problemu. Dzisiaj niedziela, nie będę gwoździ przybijał, beleczek ciął, więc kilka ramek pracy będzie bez przegrodki. Ja i tak zazwyczaj przycinam całą. No czasami tak na zmianę, wtedy jest lepiej, bo ta waroza wchodzi, z jednej strony wycinamy, później znowu wchodzi w drugą stronę i dużo jest to bardziej efektywne, no ale nie zawsze się uda. No i dobra, ta rodzinka jeszcze kilka dni powinna dać radę. Trochę tą ramkę pracy, jak będzie ładna pogoda, zacznie odbudowywać. Jak zacznie brakować tego miejsca, no to dołożymy drugi korpus. A na razie dokładamy tutaj ocieplenie z góry i zamykamy. Dobra, ja lecę dalej, jak będzie coś ciekawego, to dogram.
No, tu były te rodzinki na 10, więc raczej trzeba będzie je przełożyć na drugi korpus. Dziś ma zacząć padać gdzieś tam za 2 godziny, a jutro to ma być chłodniej, ale od wtorku mają być wysokie temperatury przez jakieś 2 tygodnie, cała majówka, więc no, pszczoły będą nosić z sadów, będą nosić z rzepaku, więc przed tą majówką większość rodzin i tak trzeba będzie dać na drugi korpus. Ale tutaj te dziesiątki, widzicie ostatnie ramki, pszczół pełno. Dobra, to ja tu sobie przenoszę. Wam ciekawa rzecz, wziąłem tutaj jedną tą ramkę z zapasem. I patrzcie, tam na dole nie jest wcale to wysoka dennica, a i tak wzięły, zrobiły dziką zabudowę. Takie małe paseczki pod ramką, zaraz je zerwę. Ogólnie ta rodzinka prawdopodobnie pójdzie do styropianu. Widzicie, na jakiejś skrzynce drewnianej. Też muszę jakąś tutaj zrobić podstawkę lepszą, bo te skrzynki boję się, że się roztegują. Dobra. Dobra, trzeba podymić, bo pogody nie ma idealnej, ale muszę to zrobić, żeby jednak matki miały gdzie składać te jajeczka, bo teraz jest taki moment, że bardzo łatwo przegapić. No i budują właśnie dzikie zabudowy. Ostatnia ramka była cała zawalona nektarem i pyłkiem. No, trzeba to zerwać, żeby nie musiały takiego czegoś robić. Tak, tu są larwy, jajeczka. No można powiedzieć, że im ramki pracy brakuje, bo zabudowę dziką trutową robią. Dobra. No ja wiem. Wkurzam was trochę.
No. Patrzcie, tutaj już są jakieś takie miseczki. Ale w takim miejscu jakby było na cichą wymianę. Rojowe są bardziej. Jest tu w ogóle coś? Jajeczka nie było. Puste. No i znowu ta dzika zabudowa. No niestety. Widzicie, silne rodziny już mają dość. Też jakaś miseczka. No one już się poczuły, że jest ciasno. A później się wyroją, kurczę. 1 maja. Dobra, ta ramka idzie. No tutaj jest trochę jajeczek. Na razie ją przełożę, najwyżej wymienię na bardziej zamkniętym czerwiem. To się przenosi się ramki, gdzie jest dużo czerwiu krytego. Tak jak do odkładu, gdy dajemy też. Nie pamiętam, jaka tu jest matka. Mam nadzieję, że ją zobaczę. Jak jest. O, tutaj już larwy są w tej dzikiej zabudowie. Jakieś miseczki już. O, już ciasno im było. Dobra, matki nie widzę. No. Teraz matkę znaleźć, żebym ją nie przeniósł do górnego korpusu. No, a tam dzikiej zabudowy narobiły. Widzicie, tydzień temu powinienem dołożyć korpus, ale to nie wszędzie to idzie tak to wyłapać. No ja szukam, zerkam, czy nie widać gdzieś matki.
Zrywam tą dziką zabudowę. Dobra. Ale nie ma takich ramek, że tylko czerw zamknięty, ścisły, tylko część krytego, część otwartego. Zobaczę jeszcze resztę, bo wolałbym taki właśnie kryty, ale kurczę, no jak jest, jak jest, to przeniosę tak jak jest, tylko trzeba sprawdzać, czy nie ciągną później mateczników, bo mogą ciągnąć matecznik później ratunkowy, jak są jajeczka i młode larwy na górze, a matka nie ma mocnego zapachu. No, tu się wygryzło, tu jest sporo jajeczek. Uciekać, uciekać, bo was zgniotę. Dobra. No na całej długości dennicy widzę, jest ta dzika zabudowa. Tego muszę wszystkie ramki wyciągnąć. Pszczoły czują deszcz i są złośliwe. Muszę dużo dmuchać. Ładną pogodę. Tak naprawdę. O, tu jest ładna ramka pełna czerwiu krytego. O, tą cichą zabudowę. Ta pójdzie do góry, tylko patrzę, czy nie ma tej matki nigdzie. Ani z tej strony, ani z tej. Obawiam się, że ona może nie mieć opalitka. Ciężko będzie ją znaleźć. No trudno. No, czasem i takie są cięższe przeglądy. Pszczoły nie dają na spokojnie sobie pracować. No ale trzeba przejrzeć, bo widzicie, no nie ma na co czekać. Miejsca nie było. O, jest i matka. Jeszcze z zielonym opalitkiem. O, to najstarsza w pasiece chyba. Popatrzcie, daje radę, ale jest pełno właśnie miseczek, że nawet nie tyle co one chcą ją wymienić, co Ona ma słaby już zapach i roić się chcą i wymienić. Raczej już trzyletnią matkę to trzeba będzie wymienić, no ale widzicie, pszczół jest dużo. Jest dobra. No dobra, matka była. Ja tutaj dołożę ramek, dziko ramkę pracy, węzę i susz. Poukładam, dam na razie pauzę. No dobra, udało się. No trochę były wojownicze, ale no słońce zaszło, pszczoły się pochowały, patrzcie, ruchu prawie nie ma. Niby już jest południe, ale mimo wszystko. No ale tak czy siak uważam, że trzeba teraz podokładać, bo no, te już miały już pełno miseczek matecznikowych, więc możliwe, że one już mają taki lekki nastrój rojowy. No mam nadzieję, że nie. Ale tak to wygląda. Dobra, bo filmik jest już długi. Tutaj myślę, że nic się już niesamowitego jakiegoś nie zdarzy. Więc skończę ten odcinek. No, pokazałem co nieco. Widzicie, niektóre pszczoły no, są takie, że te na pewno z rzepaku to fajnie ponoszą, o ile się nie wyroją. Inne są słabsze. Nie ma jeszcze takiego wyrównania. Myślę, że jeszcze tydzień. Jak średnie trochę podgonią te silniejsze, a 2 tygodnie te słabsze. I będzie wtedy już siła wyrównana na pasiece. Oczywiście mógłbym jedną rameczkę na przykład z takiej rodziny przełożyć do słabszej. No ale dzisiaj jest znowu, no niestety. Żeby była lepsza pogoda, bardziej bym kombinował, bawił się z tym przynoszeniem czerwio. A tak to tylko na szybko chcę tutaj dokończyć ten rządek i myślę, że zacznie padać. Więc kończę i po prostu, no wiecie, z nagrywaniem jednak dłużej to schodzi, a ja się śpieszę. Cześć, trzymajcie się.